Funkcjonalny smartfon z nawigacją G P S w bardzo atrakcyjnej cenie. Czy taka kombinacja jest możliwa? Próbuje to udowodnić Nokia pięćdziesiąt dwa trzydzieści, której postanowiliśmy przyjrzeć się bliżej. Pierwszym, co zaskakuje w Nokii pięćdziesiąt dwa trzydzieści, jest bogate wyposażenie dodatkowe. Poza samym telefonem otrzymujemy bowiem uchwyt do montażu w samochodzie, ładowarkę sieciową, słuchawki, a także specjalny rysik do precyzyjnego operowania dotykowym ekranem. Na pierwszy rzut oka aparat nie wyróżnia się niczym szczególnym. Dzięki temu szybko panujemy jego obsługę. Trzy przyciski umieszczono standardowo pod ekranem o przekątnej trzech i dwóch dziesiątych cala. Na jednym boku regulacja głośności, przycisk blokady oraz uruchamiania dwumegapikselowej cyfrówki, zaś na drugim skrzętnie ukryte gniazdo dla karty SIM oraz karty pamięci microSD. Nokia pięćdziesiąt dwa trzydzieści korzysta z dobrze znanego mobilnego systemu Symbian. Znajdziemy tu praktycznie większość programów oraz narzędzi potrzebnych do codziennej pracy i rozrywki. Ciekawym rozwiązaniem jest dostęp do multimediów za pomocą niewielkiego przycisku umieszczonego tuż nad ekranem. Sterowanie telefonem ułatwiają również skróty do takich narzędzi jak budzik, tryby pracy smartfona oraz ustawień łączności. Nie zabrakło menedżera uruchomionych aplikacji. Grzechem byłoby nie wykorzystać Nokii pięćdziesiąt dwa trzydzieści w charakterze nawigatora podczas samochodowych wojaży. Oczywiście mamy do dyspozycji odpowiednie oprogramowanie dostarczone przez Nokię, czyli Ovi Maps. W trasie smartfon spisuje się znakomicie, szybko nawiązuje kontakt z satelitami i na bieżąco podpowiada, jak dojechać do celu. Pomimo faktu, że dwa megapiksele na dzisiejsze standardy to niezbyt wiele, Nokia pięćdziesiąt dwa trzydzieści może się pochwalić sporymi możliwościami wbudowanego aparatu cyfrowego. Szczególnie przypadnie on do gustu użytkownikom nastawionym na manualną regulację wielu parametrów. Jeżeli jesteśmy w trasie, Nokia pięćdziesiąt dwa trzydzieści pozwala korzystać z szeregu nowoczesnych technologii komórkowych, aby uzyskać dostęp do internetu. Do dyspozycji mamy G P R S, Edge oraz trzy G. Przeglądanie stron W W W nie sprawia większych problemów, nawet początkującym. Interfejs przeglądarki jest bardzo intuicyjny. Nokia pięćdziesiąt dwa trzydzieści dobitnie udowadnia, że możliwe jest połączenie szerokiej funkcjonalności, niezawodności i niskiej ceny w jednym urządzeniu. Opisywany produkt znajdziecie w ofercie Ery dla klientów indywidualnych oraz biznesowych już od złotówki.